Okazja do rocznicowej pogawędki, drodzy Państwo, wypada nam dzisiaj taka, iż Seweryn Krajewski kończy siedemdziesiąt pięć lat, urodził się trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Mówiliśmy już o panu Sewerynie i o czerwonych gitarach, bo jest o czym mówić, bo życie Krajewskiego było gęste od muzyki, od koncertów, od przyjaźni, od płyt i od sukcesów, więc dzisiaj zachodzimy pana Seweryna i czerwone gitary nieco z flanki. Powiemy o drobnym fragmencie tego fenomenu i bierzemy na warsztat koncerty zagraniczne zespołu w latach, kiedy Krajewski święcił z czerwonymi gitarami największe sukcesy, czyli z przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Oczywiście trasa fundamentalna wiodła przez rynek radziecki. Jeszcze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku chłopcy koncertowali tam na trasie Moskwa, Leningrad, Mińsk, Wilno, Baku, Ufa. Oznaczało to sto koncertów i czterysta tysięcy słuchaczy. Tournée trwało trzy miesiące. Niebawem napłynął następny kontrakt pod nazwą Wesołe Rytmy. Zebrano więc całą śpiewającą ferajnę z Polski, od Zdzisławy Sośnickiej przez Waldemara Koconia po Czerwone Gitary właśnie. Niektórzy piosenkarze bawili się tak świetnie, że jeden z nich, no nazwisko dyskretnie przemilczymy, upił do nieprzytomności pilota rosyjskiego samolotu, a to samo w sobie jest dużą sztuką. Także maszynę musiała sprowadzać przy pomocy stewardesy obsługa naziemna. No, na szczęście wszyscy wylądowali pomyślnie. No i ta atmosfera! Wszędzie przyjmowano ich jako import z imperialistycznego Zachodu, jako owoc zakazany, a więc entuzjastycznie. W takiej hali na Łużnikach w Moskwie słuchało ich na kilku koncertach za każdym razem po czternaście tysięcy fanów. Sami mieszkali w najlepszych, jak na warunki rosyjskie, hotelach tylko dla obcokrajowców. Kiedy wychodzili na ulicę w republikach radzieckich swoim posthipisowskim strojem tak dalece odstawali od reszty mieszkańców, że ciągle biegała za nimi gromada dzieciaków, przyglądając się im, jakby uciekli z zoo. Perkusista Jerzy Skrzypczyk w pewnym momencie nie wytrzymał i krzyknął w ich stronę: Wyż to, Kitajca nie widzieli! Czyli co, nie widzieliście Chińczyka? No i gapie rozpierzchli się w jednej sekundzie, bo z Chińczykami nie było wtedy żartów. Akurat na granicy chińsko-radzieckiej występowały spore napięcia. Sewerynowi Krajewskiemu zresztą zarówno w Rosji, jak i podczas koncertów w byłej Jugosławii kilka razy oferowano na sprzedaż działki haszyszu.
Później chłopcy zorientowali się dlaczego. Otóż jego dość senny sposób bycia, powolne ruchy i nieobecny wzrok nasuwał dealerom myśl, że ten facet po prostu bierze, więc jest potencjalnym klientem. Zdarzały się też incydenty tragiczne. Oto w Baku pewien młody człowiek nie miał na bilet na ich koncert, więc chciał się dostać do sali widowiskowej przez okno, które znajdowało się tuż pod dachem. Wdrapał się więc na dach, ale nieszczęśliwie się pośliznął, spadł na bruk i się zabił. No, bywało i tak, niestety. Zaskoczeniem było to, że wprawdzie część piosenek Czerwonej Gitary śpiewały z rosyjskim tekstem, ale Rosjanom wcale się to nie podobało, bo brzmiało sztucznie. Przerywali chłopakom piosenki i domagali się, żeby ani pojeli po polski, żeby śpiewali po polsku. Więc chłopcy dawali polskie wersje językowe, a Rosjanie razem z nimi śpiewali czystą polszczyzną całe partie ich przebojów, tak bardzo byli wówczas znani na terenach wschodnich. Seweryn Krajewski zresztą wspominał najrozmaitsze dziwactwa, które nawet w odczycie przybysza z kraju realnego socjalizmu, jakim przecież była Polska, budziły odruchy zniecierpliwienia. Mówił, gdy na przykład chcieliśmy wjechać windą na wysokie piętro hotelu w Moskwie czy w Leningradzie, często ta winda była nieczynna, a na drzwiach wisiała karteczka z napisem Lift oddychает, czyli winda odpoczywa. Windziarz potrzebował gdzieś wyskoczyć albo wzięła go ochota na drzemkę i zamykał lift. Nikt z miejscowych nie objawiał żadnego na te praktyki oburzenia. Winda, no to wiadomo, delikatny mechanizm i odpocząć musi. Za normalny uchodził tam też inny dziwoląg. W porze obiadowej zamknięte było wejście do restauracji, a na drzwiach widniał wielki napis Pierwiet na obied. Na każdym kroku widać było, że wszelkie urzędy, instytucje, punkty usługowe nie są po to, żeby obsługiwać ludzi. One demonstrowały swoją władzę, prześcigały się w wymyślaniu sposobów ignorowania ludzi, wręcz pomiatania nimi. Zawsze, gdy wracałem z tego kraju, przyrzekałem sobie, że nigdy tam już nie wrócę, mówił Krajewski. No ale wracałem do wspaniałej publiczności, która czekała na nasz przyjazd i kochała nasze piosenki. Tak, ta satysfakcja ze wspaniałego odbioru muzyki Czerwonych Gitar była wartością podstawową, chociaż chłopcy i tak poza wszystkim zarabiali tam nieźle. Każdy muzyk za jeden występ dostawał od goskonciertu, takiego ichniego pagartu, od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu rubli, a były to stawki znacznie większe od krajowych. Można było nieźle Przyoszczędzić. Ale to była kropla w morzu pieniędzy, które zarabiał na nich ten radziecki impresario przy założeniu, że bilety na wszystkie ich koncerty były zawsze wyprzedane do ostatniego miejsca. No i jeszcze jeden zysk z tych występów w Związku Radzieckim, który znany jest wszystkim słuchaczom piosenek Czerwonych Gitar. Mianowicie podczas jednego z tournée Seweryn Krajewski wsłuchiwał się w ludowe instrumenty strunowe, jakie brzmiały tam na ulicach i w radiu. Tak mu się one spodobały, że swój kolejny wielki przebój pod tytułem Płoną góry, płoną lasy postanowił otworzyć właśnie brzmieniem tego wschodniego strunowca. I dzisiaj, jeżeli w naszej pamięci płoną jeszcze góry i płoną lasy, to towarzyszy temu wspaniałemu widokowi melodia zasłyszana przez Seweryna Krajewskiego gdzieś w dalekiej Gruzji.